Co by było, gdyby sprawiedliwość nadeszła po dekadach, a kiedy w końcu nadeszła, zniszczyła wszystko, co myśleliśmy, że wiemy? Dziś zagłębiamy się w cztery mrożące krew w żyłach, nierozwiązane sprawy, które prześladowały rodziny, społeczności i śledczych przez pokolenia. Od tajemniczych utonięć po brutalne zdrady. To nie tylko zbrodnie, to zagadki zamrożone w czasie. Loyola Jordan była ukochaną matką siedmiorga dzieci, brutalnie zamordowaną we własnym domu w 1998 roku. Przez 23 lata jej zabójca pozostawał na wolności, aż dowody DNA w końcu wskazały na kogoś, kogo nikt by się nie spodziewał. Rodzina rozdarta żałobą w końcu otrzymała odpowiedzi, ale za cenę rozdzierającą serce. Młoda kobieta utonęła w basenie motelu w Teksasie w 1966 roku. Znana tylko jako Pecos Jane Doe. Bez imienia, bez rodziny. Tylko dwa tajemnicze słowa wypisane na jej stopie. Potrzeba było ponad pół wieku i zwrotów genealogii genetycznej, aby w końcu ujawnić jej tożsamość i mrożącą krew w żyłach prawdę o tym, z kim mogła być tamtej nocy. Seryjny morderca, który przyznał się na własnych warunkach. Edward Surratt zostawił za sobą szlak ciał w trzech stanach, a mimo to został skazany tylko za jedno. Dlaczego wciąż się przyznawał i dlaczego system sprawiedliwości pozwalał większości jego ofiar pozostać anonimowymi przez dekady? Dwie kobiety, jedna śnieżna noc w Colorado, pomarańczowe skarpetki jedynym ogniwem łączącym. Przez prawie 4 dekady morderstwa Bobiego Joe Oberholzera i Annette Schnee pozostawały tajemnicą, dopóki DNA nie wskazało nazwiska, którego nikt się nie spodziewał. Nierozwiązane sprawy nie pozostają nierozwiązane na zawsze, a dziś wieczorem roztapiamy ciszę. Nie mrugnij, nie oddychaj, bo to, co zaraz usłyszysz, zmienia wszystko. Sprawa numer 1. Nierozwiązana sprawa Loyoli Jordan. To była sprawa, która prześladowała społeczność przez ponad 2 dekady. Kobieta ukochana przez sąsiadów, życie tragicznie przerwane i tajemnica, która nie blakła z upływem czasu. Oto historia Loyoli Jordan, imienia, którego echa wciąż rozbrzmiewają w cichych ulicach Picayune w stanie Mississippi. Loyola mieszkała w spokojnej okolicy, w hrabstwie Pearl River. Dla otaczających ją osób była kimś więcej niż tylko sąsiadką, matką, przyjaciółką, filarem społeczności. Znana ze swojej życzliwości i ciepła, Loyola mieszkała w tej okolicy całe życie, wychowując 7 dzieci, które również nazywały te same ulice swoim domem.
Ale 30 czerwca 1998 roku ten spokój został zburzony. Loyola Jordan została brutalnie zaatakowana w swoim domu przy Washington Street. Została wielokrotnie dźgnięta nożem i zmarła w wyniku odniesionych obrażeń. Morderstwo było jeszcze bardziej niepokojące, ponieważ nie było śladów włamania, wybitych okien ani sfałszowanych zamków. Jej najbliżsi twierdzili, że zawsze zamykała drzwi na klucz, co doprowadziło śledczych do wniosku, że Loyola dobrowolnie wpuściła zabójcę. To, co wydarzyło się później, wprawiało policję w osłupienie przez prawie 23 lata. Detektywi wysnuli teorię, że Loyola mogła się obudzić podczas kłótni lub konfrontacji, która przerodziła się w śmiertelny atak. Zabójca uciekł z miejsca zdarzenia, pozostawiając po sobie jedynie pytania i zrujnowane życie. Ale w 2020 roku nastąpił przełom. Kapitan Rhonda Jones z Departamentu Policji w Picayune podjęła sprawę z powrotem. Zdeterminowana, by wymierzyć sprawiedliwość rodzinie Loyoli, nawiązała współpracę z programem Cold Justice stacji Oxygen Network, serialem kryminalnym, który pomaga organom ścigania w rozwiązywaniu niewyjaśnionych morderstw. Program zapewnił departamentowi kluczowe zasoby, w tym dostęp do prywatnego laboratorium DNA, które mogło badać próbki znacznie szybciej niż laboratoria stanowe. W 1998 roku śledczy zabezpieczyli koszulę nocną Loyoli, skrupulatnie pobierając z niej prawie tuzin próbek DNA. Jednak z powodu ograniczeń budżetowych próbki te nigdy nie zostały w pełni przeanalizowane. Aż do teraz wyniki były rozstrzygające i szokujące. W 2021 roku, zaledwie miesiąc przed 23. rocznicą morderstwa Loyoli, dowody DNA wskazywały bezpośrednio na kogoś bliskiego, bardzo bliskiego. Jej wnuk, 47-letni Sergio A. Williams, został aresztowany i oskarżony o morderstwo. Dla rodziny Loyoli było to druzgocące odkrycie. Przyniosło jednak również długo oczekiwane odpowiedzi. W końcu mogli rozpocząć proces gojenia ran, poznając prawdę stojącą za stratą ukochanej matriarchy. Loyola planowała uczestniczyć w uroczystości wręczenia odznaki swojej wnuczce w szkole pielęgniarskiej już następnego dnia. Dzień, który powinien być wypełniony dumą i radością, zamienił się w dzień żałoby i przerażenia. Śledczy, tacy jak komendant policji Freddie Drennan i zastępca komendanta Jeremy Magri, nigdy nie tracili nadziei. Brutalność zbrodni odcisnęła na nich trwałe piętno, a jej rozwiązanie stało się sprawą o głębokim znaczeniu osobistym i zawodowym. Dzięki wytrwałości, pracy zespołowej i sile DNA, historia Loyoli Jordan w końcu doczekała się zakończenia, a jej głos uciszany przez tak długi czas został wreszcie usłyszany.
Sprawa numer 2. Jane Doe z Pecos, tajemnica tworzona przez dekady. W upalny letni dzień, 5 lipca 1966 roku, mężczyzna i kobieta podjechali pod motel Ropers, tuż przy autostradzie 80 w Pecos w Teksasie. Dla każdego, kto ich obserwował, wyglądali jak zwykła para przejeżdżająca przez tę okolicę, wędrowni podróżnicy szukający noclegu. Zameldowali się pod nazwiskami państwo Russell Bayton. Jednak to, co wydarzyło się zaledwie kilka godzin później, miało rozpalić trwającą dekady tajemnicę i nawiedzać to małe miasteczko przez pokolenia. Tego samego dnia pokojówka w motelu natknęła się na przerażającą scenę. Kobietę z pokoju numer 17 znaleziono martwą w basenie motelu. W panice pobiegła do kawiarni obok i wróciła z pomocą. Razem wynieśli ciało kobiety na taras przy basenie. Pogotowie ratunkowe natychmiast zareagowało i zrobiło wszystko, co w jego mocy, ale było za późno. Stwierdzono jej zgon w szpitalu Reeves County Memorial Hospital. W obliczu tragedii mężczyzna, który się z nią zameldował, podszedł swobodnie do recepcji motelu. Spokojnie poprosił o zwrot dokumentu tożsamości, mówiąc, że musi go okazać policji. Zamiast jednak pomóc śledczym lub odprowadzić rzekomą żonę do szpitala, po prostu zniknął, odjeżdżając samochodem i nigdy więcej go nie widziano. Pozostawił martwą kobietę, pusty pokój w motelu i imię, które nic nie znaczyło. Jej tożsamość, tajemnica, jej historia, zapomniana przez czas. Władze dysponowały jedynie szkicem jej wyglądu. Kobieta o śródziemnomorskim wyglądzie, ciemnych włosach i głębokiej opaleniźnie oraz jedną osobliwą wskazówką, napisami Joe i Lynn nabazgranymi na spodzie jej prawej stopy. Pomimo zainteresowania mediów krajowych, żadna rodzina się nie zgłosiła. Żaden z przyjaciół jej nie rozpoznał. Została pochowana pod ofiarowanym nagrobkiem, na którym widniał przerażający napis: Nieznana dziewczyna utonęła. To był jedyny pseudonim, pod jakim była znana przez ponad 50 lat. Ale ta historia nie kończy się milczeniem. W 2019 roku policja w Pecos ekshumowała jej szczątki, mając nadzieję, że nowoczesne testy DNA w końcu ujawnią prawdę. W marcu 2021 roku, dzięki genealogii genetycznej, nastąpił przełom. Znaleziono dopasowanie za pomocą Family Tree DNA troje rodzeństwa z Teksasu powiązanych z zaginioną dziewczyną z Seliny w stanie Kansas. Nazywała się Jolene Joe Hemi. Jej siostra Joyce dobrze ją pamiętała. Jolene była słodka, nieśmiała i miała zaledwie 17 lat, kiedy zaginęła. Miała znacznie starszego chłopaka, mężczyznę, któremu rodzina nie ufała.
1 lipca 1966 roku Joyce widziała Jolene po raz ostatni. 2 dni później otrzymała tajemniczą wiadomość: Joyce, cóż, zgubiłam się. Do zobaczenia za kilka tygodni. Może. Joe, ale rodzina przysięga, że nikt nigdy nie nazywał jej Joe. Jolene nie umiała pływać. Jej rodzina uważa, że nie ma mowy, aby weszła do tego basenu z własnej woli. A mężczyzna, z którym była? Zniknął bez śladu. Nigdy nie odebrał jej ciała, nie sporządził raportu, nawet się nie pożegnał. Dziś na jej akcie zgonu widnieje jej prawdziwe nazwisko – Jolene Hemme. Sprawiedliwości jednak wciąż nie stało się zadość. Władze wciąż poszukują mężczyzny, który przedstawił się jako Russell Button i który może znać odpowiedź na pytanie, jak Jolene znalazła się martwa w tym basenie. Czy to był wypadek, a może coś znacznie mroczniejszego? Sprawa numer 3. Prześladujące wyznania Edwarda Surratta. Zeznania przestępców zazwyczaj układają się w pewien schemat. Są wymuszane podczas przesłuchań, szeptane na łożu śmierci lub ujawniane po latach poczucia winy. Ale co się dzieje, gdy zeznania pojawiają się bez powodu? Bez nacisków, bez podpowiedzi, po prostu bezwzględny zabójca, który przez dekady dzieli się prawdą fragmentami? Dokładnie to stało się z Edwardem Surrattem, skazanym seryjnym mordercą, którego sporadyczne, niepokojące zeznania frustrowały śledczych i złamały serca rodzinom. W lipcu 1978 roku pierwsza strona Pittsburgh Post-Gazette krzyczała: Kon łączy Surratta z 18 zabójstwami. Pomimo szokującego nagłówka władze nie mogły prawnie powiązać go z tymi morderstwami. Schematy się zgadzały, owszem. Brutalność, metody, trasy, ale twarde dowody, po prostu ich nie było, aż do momentu, gdy Surratt zaczął mówić. Jako kierowca ciężarówki, podróżujący między Pensylwanią a Ohio, ruchy Surratta niepokojąco pokrywały się z 27 niewyjaśnionymi morderstwami. Jednym z pierwszych potwierdzonych powiązań było zabójstwo Luthera Langforda 1 czerwca 1978 roku w Karolinie Południowej. Langford został pobity na śmierć w swoim domu, jego żona ledwo przeżyła. Kilka dni później Surratta zauważono, jak swobodnie prowadzi samochód Langforda. W środku śledczy znaleźli kij baseballowy z odciskami palców, najprawdopodobniej narzędzie zbrodni. Ale to nie wszystko. Policja odkryła również przedmioty związane z inną zamordowaną parą, Josephem i jego żoną, znalezionymi martwymi w swoim domu we wrześniu 1977 roku.
W miarę jak odkrywano kolejne warstwy, nazwisko Surratta kojarzono z coraz większą liczbą przestępstw. Frankiem Zieglerem, Hyde'ami, rodziną Adamsów oraz trio, Guyem Millsem, Laurą Mills i Joelem Krugerem, brutalnie zastrzelonymi w Breezewood. Mimo to Surratt był o krok przed innymi, unikając sprawiedliwości aż do pewnej pamiętnej nocy w lipcu 1978 roku. Włamał się do domu pewnej rodziny, związał rodziców i zaatakował ich 15-letnią córkę. Pijany i zbyt pewny siebie, zemdlał w domu. Ten błąd kosztował go wolność. Został aresztowany, osądzony i we wrześniu 1978 roku skazany na 2 dożywocia plus 200 lat więzienia. Jednak nawet za kratkami Surratt nie mógł lub nie chciał milczeć. Podczas ogłaszania wyroku mimochodem przyznał się do kolejnego morderstwa, Johna Kinsa, w styczniu 1978 roku, ale nigdy nie został oskarżony. Następnie w 1979 roku stanął przed sądem za zabójstwo Luthera Langforda i otrzymał 2 kolejne wyroki dożywocia. Mimo to większość pozostałych spraw pozostała nierozwiązana, po prostu brakowało dowodów. Lata później, w 2007 roku, Surratt ponownie zrzucił mrożącą krew w żyłach bombę. Przyznał się do 6 kolejnych morderstw, w tym młodych par takich jak John i René, którzy w chwili zabójstwa byli zaledwie nastolatkami. Przyznał się również do podwójnego zabójstwa Davida i Lindy Hamilton w 1978 roku. Ale czego chciał w zamian? Przeniesienia. Surratt zażądał przeniesienia do więzienia w Karolinie Południowej w zamian za miejsca pochówku swoich ofiar. Władze odmówiły i w czerwcu 2021 roku, niczym w zegarku, przyznał się do kolejnych morderstw. Nazwiska, daty, metody. Wszystkie pokrywały się z nierozwiązanymi sprawami z końca lat 70. Teraz obraz jest jaśniejszy. Surratt włamywał się do domów, często w obecności rodzin i często używał strzelby lub broni tępej do zabijania. W niektórych przypadkach strzelał do całych rodzin, w innych przypadkach bił ofiary na śmierć. Jego znana seria w latach 1977 i 1978 pochłonęła co najmniej 12 potwierdzonych ofiar. Jest podejrzany w 10 kolejnych niewyjaśnionych sprawach w 3 stanach. A jednak, co szokujące, został skazany tylko za jedno morderstwo. Organy ścigania twierdzą, że jest już zamknięty, a jego ekstradycja na kolejne procesy byłaby kosztowna. Ale dla rodzin, tych, które nigdy nie doczekały się sprawiedliwości, tych, które nigdy nie odnalazły szczątków swoich bliskich, ta wymówka brzmi fałszywie. Całe życie za kratkami może być sprawiedliwością na papierze, ale dla wielu to za mało.
Bo sprawiedliwość to nie tylko cela więzienna, to odpowiedzi, to zamknięcie, to przyznanie się do winy. A w przypadku Edwarda Surratta zbyt wiele rodzin wciąż pozostaje w niewiedzy. Sprawa numer 4. Zimne ślady pomarańczowych skarpet. Była zima 1982 roku w spokojnym miasteczku narciarskim Breckenridge w Colorado, znanym z pokrytych śniegiem szczytów, przytulnych domków i zżytej społeczności. Ale pod tą spokojną powierzchnią rozwijała się mrożąca krew w żyłach tajemnica. Dwie kobiety zaginęły. Ich ciała odnaleziono w odstępie 6 miesięcy, wiele kilometrów od siebie. Różne sceny, różne linie czasowe, ale jeden niepokojący szczegół je połączył. Jedna para pomarańczowych skarpetek. 6 stycznia 1982 roku. 28-letnia Bobby Jo Oberholtzer pożegnała się z mężem Jeffem i opuściła ich dom w Almie tuż po 7 rano. Jak wielu mieszkańców, łapała stopa do pracy w Breckenridge, gdzie pracowała jako recepcjonistka. Tego wieczoru o 18:20 zadzwoniła do Jeffa i powiedziała mu, że idzie na kilka drinków z przyjaciółmi. Zaproponował, że ją podwiezie, ale odmówiła. Podwiozę się do domu, powiedziała. Jeff czekał. Zrobił kolację. Potem zasnął, by obudzić się o północy i uświadomić sobie, że Bobby nie wróciła. W panice pojechał do miasta, żeby jej szukać. Znajomi mówili, że wyszła z baru kilka godzin temu, około 19:30. Założyli, że znalazła transport. Policja nie przyjęła jeszcze zgłoszenia o zaginięciu. Jeff nie miał innego wyboru, jak wrócić do domu i mieć nadzieję. Ale nadzieja szybko zgasła. Już następnego ranka rolnik mieszkający 30 mil od Breckenridge znalazł na swojej posesji prawo jazdy Bobby. Jeff wraz z dwoma przyjaciółmi pospieszyli, aby je odzyskać. Po drodze zobaczyli coś niebieskiego na śniegu. To był plecak Bobby. W pobliżu znaleźli zakrwawioną rękawiczkę i chusteczki. Szybko zorganizowano grupę poszukiwawczą. W ciągu kilku godzin, 15 mil od miejsca znalezienia jej torby, odnaleźli martwe ciało Bobby. Została postrzelona dwa razy. Jej kluczyki były na miejscu zdarzenia. I co ciekawe, na śniegu leżała pojedyncza pomarańczowa skarpetka. Tego samego dnia, podczas gdy śledczy badali miejsce zbrodni Bobby, wpłynął nowy raport o zaginięciu 21-letniej Annette Schnee. Annette, kelnerka z Frisco, podobnie jak Bobby, często podróżowała autostopem. Ostatni raz widziano ją w Breckenridge wcześniej tego samego dnia.
Jeff początkowo zaprzeczał, że znał Annette, jednak po zobaczeniu jej twarzy w telewizji przypomniał sobie, że spotkał ją kiedyś, a nawet dał jej swoją wizytówkę, gdy podróżowała autostopem. Ten szczegół miał go prześladować. 6 miesięcy później, 3 lipca 1982 roku, 21 kilometrów od miejsca znalezienia ciała Bobby, odkryto szczątki Annette Schnee, która w okrutnym zrządzeniu losu miała na sobie pasującą pomarańczową skarpetkę. Policja znalazła również wizytówkę Jeffa w jej portfelu. Dla detektywów związek wydawał się niezaprzeczalny. Jeff Oberholtzer nagle stał się ich głównym podejrzanym. Stworzyli niepokojącą teorię. Annette, ostatnio widziana o 16, mogła wrócić do domu autostopem około 17. Policja uważała, że podejrzany ją zabrał, przejechał 32 kilometry na południe, napadł na nią i zastrzelił, gdy próbowała uciec, nie zdając sobie sprawy, że zostawiła pomarańczową skarpetkę. Następnie wrócił do Breckenridge i zabrał Bobby. Zawiózł ją na punkt widokowy, gdzie ona również próbowała uciec. Zabójca gonił ją i postrzelił dwa razy. Teoria była przerażająca, a związek Jeffa z obiema ofiarami budził zdziwienie. Ale były pewne problemy. Jeff poddał się badaniu wariografem i przeszedł je pomyślnie. Upierał się, że jest w domu z przyjacielem. Tego przyjaciela nie można było znaleźć przez 9 lat. Kiedy w końcu go odnaleziono, ich chronologia zdarzeń nie do końca się pokrywała. Przez lata policja uważała, że krew na rękawiczce i chusteczkach Bobby należy do niej, aż badania DNA w latach 90. wykazały, że krew należy do mężczyzny, a nie Jeffa. Dzięki temu i innym potwierdzeniom alibi Jeff Oberholtzer został ostatecznie oczyszczony z zarzutów. Pojawiły się kolejne podejrzane. Agresywny taksówkarz Thomas Edward Luther, który kiedyś zaatakował autostopowiczkę, a później chwalił się morderstwami, oraz Tracy Petrocelli, zabójca, który zatrzymał się w tym samym hotelu, w którym pracowała Annette. Jednak DNA żadnego z mężczyzn nie pasowało. Dopiero w lutym 2021 roku, prawie 40 lat później, nastąpił przełom. Dzięki genealogii genetycznej śledczy powiązali DNA z 70-letnim mężczyzną o nazwisku Alan Lee Phillips. Został on aresztowany i oskarżony o morderstwo Bobby Joe i Annette. Władze podejrzewają również, że może być powiązany z innymi niewyjaśnionymi przestępstwami w Colorado. Chociaż zabójca w końcu został zdemaskowany, dla niektórych sprawiedliwość nadeszła za późno. Ojciec i brat Bobby zmarli, zanim poznali prawdę. Ale dla rodzin Bobby Joe Oberholtzer i Annette Schnee oraz dla miasta nawiedzanego przez dekady milczeniem, sprawa pomarańczowych skarpetek w końcu ma swoje imię. Alan Lee Phillips, a sprawiedliwość, choć opóźniona, teraz nadrabia zaległości.
To kończy dzisiejszy film. Mam szczerą nadzieję, że dał wam on cenny wgląd w niektóre z najbardziej pomijanych spraw na przestrzeni lat. Jeśli uznaliście ten film za pomocny, rozważcie polubienie, subskrypcję i włączenie powiadomień, aby być na bieżąco. Jeśli nie wiecie, co skomentować, po prostu zostawcie 555. Dam wam znać, że obejrzeliście do końca. Jeszcze raz dziękuję za wasz czas i wsparcie. Będzie więcej, więc bądźcie czujni.